Hejka, tym razem przychodzę z rozciąganiem po treningu mięśni brzucha, ud i pośladków. Zaczniemy sobie od pozycji dziecka. Łączymy palce stóp, kolana ustawiamy szeroko, siadamy pupą na pięty i przenosimy ręce mocno do przodu, głowę odkładamy na matę. Wyciągasz mocno ręce do przodu i trzymasz.
Pull me into your flames. I'm barely breathing, trapped in this feeling. I wake up screaming your name, but I'm only dreaming. The shadows fading. I don't know why I try and I
Przechodzimy do klęku podpartego. Kolano znajduje się w linii z biodrem, ręce pod barkami. Zadzieramy palce u stóp, unosimy kolana, wdech nosem, wydech, wyprost w kolanach. Tak zwany pies z głową w dole. Ciągniesz pięty w dół. Biodra mocno w górę. Jeszcze raz uginamy kolana. Jeszcze raz wyprost.
nothing to say, but I simply can't let you go.
Uginamy kolana, odkładamy na matę i teraz przenosimy prawą nogę do przodu. Ręce kładziemy na kolano, również z przodu i biodra w dół.
I wear my heart on my sleeve. Maybe you'll find it while you're inside it, that we can seem to break free. Lovers and strangers, I don't know why I try and I try to tell myself what I should know.
Jeszcze trzymaj. Odkładamy ręce na ziemię i prostujemy nogę z przodu. Staramy się nie skręcać bioder. Biodra są w jednej linii. I teraz zadzieramy palce u stóp, stopa flex. I jeszcze raz odkładamy. Staramy się całą stopę położyć na macie. I jeszcze raz góra, stopa flex. Głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa. I wracamy do poprzedniej pozycji. Noga z przodu wraca do tyłu, kręg podparty. I druga noga. Lewa noga do przodu. Ręce kładziemy na kolano, również z przodu. I ciągniemy biodra w dół. Bardzo dobrze. Trzymasz. Kolano może być nad kostką lub kostka może być trochę dalej, ale na pewno nie przechodzimy do takiej pozycji.
Trzymasz. 4, 3, 2. Odkładamy ręce na ziemię. Prostujemy nogę z przodu. Staram się całą stopę trzymać na macie. Trzymamy. Plecy proste, nie skręcaj bioder. I stopa flex. Ciągniemy całą stopę do klatki. I trzymasz. Czujemy, jak nogi, tylna grupa mięśniowa nóg nam się rozciąga. I jeszcze raz odkładamy. I jeszcze raz góra. Trzymasz, trzymasz. I powrót do poprzedniej pozycji. Noga z przodu wraca do tyłu. Siadamy w dwunapiętych. Teraz prawa ręka do tyłu, bądź lewa. I druga ręka w górę. Unosimy biodra i rozciągamy mięśnie brzucha. Trzymasz, trzymasz. 4, 3, 2. Powrót i zmiana strony. Ręka w górę, patrzymy za ręką i biodro do góry. Trzymasz. 4, 3, 2. Odkładasz. Bierzemy 3 głębokie wdechy. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz wdech, wydech. I dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że rozciągnęłaś się po treningu. Daj łapkę w górę oczywiście i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia niebawem. Buziaczki!